Podczas zajęć dzieci nie tylko zdobywały wiedzę o źródłach bogatej tradycji związanej z obchodzeniem świąt Bożego Narodzenia, ale także samodzielnie angażowały się w przygotowanie ozdób choinkowych.
Jesteśmy w trakcie Adwentu, w czasie okresu, który przygotowuje nas do świąt Bożego Narodzenia. Staramy się opowiedzieć dzieciom o polskich zwyczajach i tradycjach związanych ze świętami Bożego Narodzenia oraz połączyć wiedzę teoretyczną z zajęciami praktycznymi, z warsztatami. Dzisiaj dzieci będą własnoręcznie dekorowały, malowały gipsowe odlewy, które nawiązują oczywiście do Gwiazdy Betlejemskiej.
Co warto wiedzieć o świętach, tak z perspektywy takiego młodego człowieka?
Obojętnie, czy jesteśmy ludźmi o głębokiej wierze, czy, o tej, czy nasza wiara jest troszeczkę bardziej płytsza, warto, żebyśmy wprowadzali pewne zasady do naszego życia. Pogodzili się z naszymi wrogami, e, uporządkowali swoje życie przed świętami, wybaczyli naszym wrogom, e, przygotowali oczywiście swój dom, ale również swoją duszę na nadejście świąt Bożego Narodzenia. Wtedy na pewno będą one spełnione, będziemy cieszyć się z przyjścia Jezusa.